Panie trenerze, pierwsze ligowe zwycięstwo długo oczekiwane i co najważniejsze chyba dzisiaj w pełni zasłużone.
W pełni zasłużone, a myślę, że zagraliśmy dobrze taktycznie. Ja wybrałem się na mecz Lublinianka Motor, Motor Lublinianka, po to, żeby zobaczyć, jak Motor gra, ustawienie dalej. Myślę, że to się wszystko sprawdziło. Oprócz tego zagraliśmy konsekwentnie bardzo w defensywie. Poza jednym błędem, może dwoma w pierwszej fazie meczu, do końca wszystko wyszło. Cieszy mnie to, że elementy, które ćwiczymy, bo dwie bramki padły z autu, a my to ćwiczymy. Mamy trzy fragmenty autu do rozegrania i ten fragment jeden rozegrany z Kamilem, dwa razy nam wyszedł, z czego się bardzo cieszę.
Mhm. E, Pracuje pan w Tomaszowie niecały miesiąc, ale już widać efekty pańskiej pracy. Dzisiaj zawodnicy naszego zespołu, czyli Tomasovii, wyprzedzali zawodników Motoru, przez co oni nie potrafili skonstruować akcji.
Takie było założenie, że Motor ma w piłkę nie grać u nas. Motor ma w piłkę nie grać i to dotyczyło każdego zawodnika z mojej drużyny. Czy to był obrońca, pomocnik czy napastnik. W obrębie jego posiadania placu gry Motor miał całkowicie mieć ograniczony plac gry i to nasi robili.
Mhm. Te punkty pańskiemu zespołowi były potrzebne jak ry, ryba, ryba, jak rybie, jak woda ry, rybie.
Jak woda na pustyni, jak woda na pustyni, <laughs> woda na pustyni.
Czy myśli pan, że zwycięstwo nad tak silnym i faworyzowanym zespołem doda jeszcze bardziej wiary zespołowi e, przed następnymi meczami?
To znaczy powiem tak, już akcenty gry były w Awii, akcenty gry były w Chełmiance. No w tym meczu myśmy stworzyli dużo sytuacji, jak na jeden mecz i z takim klasowym przeciwnikiem. Myśmy stworzyli kilka sytuacji naprawdę ciekawych i parę zagrań można było cieszyć się z tego, co się widzi na boisku. A jednocześnie to zwycięstwo tchnie na pewno drużynę do jeszcze lepszej pracy, bo każde zwycięstwo cieszy i po prostu mobilizuje.
Mhm. Było dzisiaj widać po pańskim zespole bardzo dobrą grę, grę w obronie. Praktycznie Motor tylko przed przerwą stworzył sobie takie groźne sytuacje, ale już po przerwie już praktycznie nic.
Tak, bo jeszcześmy zdwoili tak zwane podwajanie krycia w drugiej linii, tak żeby Motor nic sobie nie stworzył pod bramką. I tak to wyglądało bardzo dobrze.
Mhm. Pierwsza bramka w lidze Damiana Szuty. Chyba to pana cieszy, że właśnie ten zawodnik młody, wychowanek Tomasovii strzela.
No, szesnaście lat, szesnaście lat, to bardzo cieszy na pewno.
Mhm. Teraz mecz z Wólczanką, z którą też można wygrać.
Powiedziałem, do każdego meczu przystępujemy o zwycięstwo trzy punkty, ale każdy mecz jest innym meczem. Dziękuję bardzo.